Zapraszamy tu całą procesję do mnie. Zbójników bardzo bym prosił, żeby się wzdłuż linii koszoru ustawili, bo tam pójdą owce i one jak zobaczą taki tłum, to na pewno tutaj nie będą chciały przyjść. Stasiu, tutaj, Stasiu, Stanisław, Stasiu, tam są zbójnicy, tu w linii koszoru. Tam ładnie zróbcie szereg i wy będziecie tymi, którzy zamkną, domkną koszor. Jak owce wejdą, to waszym zadaniem jest przymknąć, bo wy tak lubicie, jako zbójnicy przymykać ten dobytek. Nie wchodzimy za linię i pilnujcie. Bardzo prosimy tutaj księdza tutaj do nas, do mikrofonu, na wprost. Poczty sztandarowe mogą być równe. Proszę też wszystkich fotoreporterów odsunąć się, bo owce nam tutaj na pewno nie wejdą. Mamy dwie linie tutaj. Ta linia, proszę. Jeszcze Rafał, idziesz do owiec? To proszę w linii, proszę w linii, proszę w linii. Tu linia, słuchajcie, tu linia, ja pokazuję ręką i tu linia. I owce już uciekają, owce już uciekają. Słuchajcie, to nie jest taka zwykła sprawa. Bardzo proszę się odsunąć.
I ma ta łowcorza, ani łowcorecki. Nie ma ta łowcorza.
Postójcie, postójcie, w Dolinie, niech się was wyleczka wodzic. Jestem, bo się moje krowy nie napasły jeszcze.
Słuchajcie, część owiec po prostu uciekła z powrotem, przestraszyła się tych gazdów chyba, nie poznaje swoich gazdów, ale ta część, która przyszła, będziemy prosić księdza o poświęcenie naszych owiec przed rozdaniem dla gazdów. Owce przyszły z hali zdrowe, wypasione. Cieszymy się, że wszyscy możecie uczestniczyć w jakiś sposób, czuć się tymi, którzy te owce powierzają na wypas, bo już od wielu lat korzystamy z programu Owca Plus, to jest wsparcie województwa śląskiego do wypasu, bo takie przyszły czasy, że jeżeli chcemy mieć pasterzy, to musimy ich pomagać, to musimy błogosławić ich robocie, o co bardzo prosimy księdza.
Kochani, pomódlmy się. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Niech ksiądz kropi. To, co jest najważniejsze, daje życie wszystkiemu stworzeniu, to woda. Ona w tym wymiarze poświęcenia jest święta. Także również i my przyjmujemy pokropienie wodą święconą na znak wspólnoty i tej witalności, która pozwala nam uczestniczyć w takich wydarzeniach jak dzisiejsze w Rychwałdzie. No niestety, część owiec przestraszyła się, uciekła. Baca już pozostał tam przy owieczkach, nie wiemy, czy tutaj do nas dojdzie. Większość gazdów tego stada to Sopotnia, Jeleśnia, Przyborów, to tamte tereny. Owce tutaj do nas przychodzą, niestety półkropione, nie ma już owieczek na wypasie. Tak jak powiedziałem, jeżeli chcemy mieć pasterzy, przyjdzie, to będziemy wypuszczać i liczyć te owce, bo ten dzień był Bardzo ważny, pod patronem świętego Michała to był dzień rozrachunku. I tak jak nawet w dzisiejszych czytaniach i kazaniu, bardzo ważne jest, żeby umieć się dzielić. I myślę, że wasza obecność jest w pewnym sensie też wyrazem tego, że to owczarstwo wspieramy, że chcemy się z tym bawić. Nam policzy te owce. Tu chyba zostawię teraz mikrofon dla muzykantów, będą przygrywać. Ja się tam rozglądnę.
Hej! Nie moje kunie, co robicie w trumie? Czemu nie zbliżę się do końca gumie?
Ej, dziewczyno, chłoptasi, lubią cię juhasi, lubią cię juhasi. Ej, lubi cię babka nas, głośna mi nastała, głośna mi nastała. Becą łowce, becą, łoinecki nie chcą, łoinecki nie chcą. A ino bacosika płonudzecka krepcą, płonudzecka krepcą. Ej, hole nasze hole, coście spustosały, coście spustosały. Na pasie teraz będą łowiecki posały, łowiecki posały. Ej, nie ma te nie ma, jak bacy W jesieni, jak bacy w jesieni, na chłopach się powoli, nic się nie zieleni, nic się nie zieleni.
Raz, dwa. Kochani, jak słyszycie, trąbity i róg nawołują owce, żeby przyszły do kosora, bo tak trzeba. Jak się wystraszy owce, to potem jest problem, ale mamy nadzieję, że już baca prowadzi pozostałą część kiedla. Bardzo proszę, żeby się odsunąć tutaj z tej strony, żeby to i otworzyć, pilnować, otworzyć kosor. Owiec. No a na początku będzie liczenie, tak jak mówił tu mój przedmówca, będzie liczenie. Kosor dzielił się na dwie części i w jednej części, kochani, był otwór. Może nie będę gadał, żeby nie wystraszyć owce. No kochani, przyklaskajcie, bogaty baca i kierdel. Hej Boże Święty. Tak to bańcicki jest, że mamy kierdel owiec. No i teraz te zwyczaje, obrzędy, które codziennie właściwie są robione na hali. Dzisiaj, jak już było wspomniane, jest zakończenie sezonu pasterskiego w województwie śląskim. Kochani, przez okres do 19 tygodni bacowie i hasi paśli owce. Liczenie, kadzenie i kropienie. No i coś zrobił z tymi owcami? Kruca, buks.
Takie czasy, że owce się gazdów boją. Wolą w górach być, na halach. Ale słuchajcie, jak one już przyszły, to głównym obowiązkiem teraz bacy było poczytać owce. Każda pojedynczo musi być obejrzana, każdy gazda musi swoją poznać.
Będziemy powolutku, po jednej puszczać, a po żywiecku pytać. Jak to było? Jedno, dwoje, troje, czworo, pięcioro, sześcioro, siedmioro, ośmioro, dziewięcioro, dziesięcioro. I
Ale jak to mówił kolega mój, to kochani, albo kark na palicy, albo na kosorze, albo środek różańca. I tak co 10 odkładało się. Ile mamy? 10? Dziesiątka jest, a nie widziałem, żeś liczył. No. Liczymy. No to ja się zbieram do kosora.
Ciąkowiczu, ciąkowiczu do gospody, tam dostaniesz siana wody, ciąkowiczu, ciąkowiczu do gospody, tam dostaniesz siana wody, ciąkowiczu.
Zrobione. I kochani, to jest takie teraz liczenie, bo na holach to wyglądało, tego się domu głos, bo on taki trochę na ugiętych nogach.
Na wiesna się liczy do kosora, a teraz wiesi z kosora.
Tak jest, kosora czy są syćki, prawda?
Najdą se idą, najdą se idą, łowiecki grani są.
To bardzo mocno przestrzegali bacowie, to jest bardzo ważne.
Łowcożycek za nimi, łowcożycek za nimi.
Pietruś, wołaj.
Ej,
Ej, troszeczkę, no ale mamy pierwszą łowieczkę, tak?
są. Ej, tam idzie za nimi, ej, tam idzie za nimi.
Bata bierze, to jest jego ulubiona łowieczka. Jedno, dwoje, troje, czworo, pięcioro, sześcioro. No idźcie bez tydzień.
Pasterska moja, ej, tam idzie za nimi, ej, tam idzie za nimi.
Pięcioro, sześcioro, siedmioro. No teraz to my już policzyli. No, dwóm graczy. 20 łowiec. Kochani, około 300 łowiec tu jest. Tu jest.
Wszystko jest dobre, teraz jeszcze idą lata. Lata idzie się przespać.
Ej, jak piosenka zaśpiewam, ej, jak piosenka zanucę, ej, żywieckie gronicy, ej,
No i kochani,
ej, gronicy, ej,
będą występy zespołów na terenie, które działają na terenie gminy Gilowice. Także
Swego młyna zieloną
zapraszamy wszystkich pod scenę.
Jest tam piękne szwarne, młodo córka, co chcemy go chcieli daj, chcemy go chcieli daj. Ej, załóż Kuba, co za rogami do lata! Niech się ucieszy tak.
Hej!
Hej! Leci woły i ojcowskie woły, jeszcze miło, jeszcze miło. Hej! Hej! Już się ta ławeczka na połysku mała, ładną na życia wydała.
Ej, moja ławeczko, nosi mi się jeszcze. Ej, ty moja sineczku, nosi mi się jeszcze.